Już nie na wnuczka czy policjanta, a na chorego członka rodziny potrzebującego szczepionki lub antidotum. Tak wygląda najnowsza metoda naciągania seniorów. czterdzieści tysięcy złotych straciła emerytka z Lublina. Pięć razy więcej padłoby łupem oszustów z Warszawy. Na szczęście w porę zareagowali stołeczni policjanci.
Zadzwonili do mnie. Powiedzieli, że Kacperek jest w szpitalu i pilnie potrzebuje pieniędzy na operację.
Tak jeszcze do niedawna wyglądało typowe oszustwo na wnuczka. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dokładnie takich przestępstw było niemal cztery tysiące, ofiary straciły ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych. Akcje profilaktyczne przyniosły skutek, dlatego teraz złodzieje działają nieco inaczej.
Delikatna modyfikacja całego schematu.
Inny schemat dotyczy powodu przekazania pieniędzy i boleśnie przekonała się o tym osiemdziesięciodziewięcioletnia mieszkanka Lublina.
Straciła czterdzieści tysięcy złotych, wszystkie oszczędności, jakie posiadała. Kobieta padła ofiarą oszustwa, można powiedzieć, metodą na szczepionkę. Zadzwonił do niej sprawca mówiący o tym, że jej syn przebywa w szpitalu w bardzo ciężkim stanie i jest potrzebna szczepionka do ratowania jego życia.
Dokładnie w ten sam sposób oszuści chcieli okraść osiemdziesięciotrzyletniego mężczyznę z warszawskiego Gocławia. dwieście tysięcy złotych przekazał łączniczce, czyli kurierce. W komunikacie stołecznej policji czytamy.
Przestępcy skontaktowali się z mieszkańcem warszawskiego Gocławia i podając się za lekarzy, poinformowali go, że życie jego córki jest zagrożone. Antidotum ratującym jej życie miał być bardzo drogi lek. Osiemdziesięciotrzylatek, przekonany, że rozmawia z lekarzami, zadeklarował przekazanie pieniędzy na zakup lekarstwa.
Łączniczka została zatrzymana na miejscu, a senior odzyskał pieniądze. Metoda na antidotum czy szczepionkę będzie przez oszustów wykorzystywana coraz częściej.
Jeżeli coś dotyczy życia, plus dodatkowo jest aspekt presji czasu, to człowiek nie myśli logicznie, to znaczy nie analizuje, nie rozważa, nie zastanawia się, dlaczego to akurat teraz, dlaczego dzisiaj, dlaczego tak szybko, tylko stara się rozwiązać problem.
Nie zmieniają się jednak apele policjantów do seniorów i ich rodzin, a chodzi o czujność. Oszustwo jest końcem całego procesu, który zwykle jest poprzedzony kilkoma telefonami dotyczącymi ogólnych informacji o potencjalnej ofierze.
Nie powinien zdradzać żadnych szczegółów na temat swojego życia, na temat swojego majątku, rodziny, bo każda informacja, którą przekaże, jest cenna dla oszusta.
Za oszustwo metodą na wnuczka sprawcy lub sprawcom grozi do ośmiu lat więzienia. Przestępcy to w większości przypadków recydywiści.